Witam wszystkich serdecznie, Zuch Trener, Żyj Inaczej. Dzisiaj kolejna wyprawa, która powinna oczywiście też Was zainteresować. Jedziemy w kolejne nawiedzone miejsce, a będzie to jezioro Daisy. I krótką historię związaną z tym miejscem pragnę Wam przedstawić w dalszej części materiału. Zapraszam. Ok, i teraz krótka historia związana z jeziorem Daisy. W tym miejscu żyła kiedyś księżna Daisy, która lubowała się w różnego rodzaju biżuterii. I pewnego razu jej związek nie układał się i często ona lubiła sobie chodzić właśnie wokół tego jeziora, o którym dzisiaj jest mowa. I pewnego dnia zgubiła swój szmaragdowy naszyjnik, który wpadł właśnie do tego jeziora i w ramach tego odnalezienia skarbu, który był skarbem, bo kosztował, kosztował dużo, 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 jeden z jej niewolników próbował go wydostać nurkując. Do dzisiaj go nie odnaleziono i ponoć to jezioro, do którego dzisiaj zmierzamy, ma właśnie kolor tych zaginionych szmaragdów i wiele osób zaginęło. Jezioro ma dwa dna, także ciekawa historia. I co jest jeszcze ważne, do dzisiaj krążą legendy, że właśnie ta księżna Daisy tam straszy i postanowiła postawić taką wartownię, gdzie ich właśnie tam, nie wiem, pomocnicy będą pilnować tego jeziora, żeby nikt nie ukradł tego skarbu. Także ta wartownia, jezioro na pewno dzisiaj sobie obejrzymy. Jest to dosyć ciekawy temat. Jeśli bardziej Was interesuje ta historia związana z tym miejscem, to oczywiście odwiedźcie wujka Google, a my ruszamy już dzisiaj na tą wyprawę. Zapraszam serdecznie do dalszej części materiału. Lecimy! Witam, dotarliśmy na miejsce, także zaczniemy eksplorację odnośnie tej wieży, która jest tutaj z tyłu. No i lecimy. Zobaczymy, co się dzieje. Chodźcie panowie.
No tam jest wyjście kolejne. Czekajcie!
Nie, nie, my tu to jest to wyjście. Dobra, to my tu nie wejdziemy do góry.
Ale ja bym sprawdził.
Nie ma wejścia na to, ja patrzyłem.
Dobra, nie ma. Wejdziemy? Wejdziemy na to jeziorko, nie? Tu wejdziemy?
To jest ta bateria. Tu coś ciemno to jeziorko. To jest to. To jest ta strażnica.
To szyba.
Co?
Patrz, cały ten widok na to jezioro.
Z tego okna widać wszystko, nie? Słuchaj. To jest chujowe klimat, nie? Tu jest budynek.
Pokaż tam, co jest.
Co jest z tą latarką? To przestanie działać latarka, nie? Misja. Przestanie działać latarka. Nie, my schodzimy na dół, nie? Tak to jezioro. Czyli musimy się cofnąć.
Co?
I zobaczymy, jak zadziała. Idziemy tędy, cofamy się.
Nie działa. Wziąć? Co? Chcesz aparat wziąć?
Nie wiem, sobie poradzę.
Patrz, jak to drzewo jest położone jest.
Słyszycie? Jakieś dziwne dźwięki w chuj, nie?
Tam coś jest. Weź tam. Tam coś widziałem. Dobra, chyba patrzcie tylko.
Jakby ktoś chodził po tym, nie?
Albo coś uderzył.
Tak.
Jest
Wejdź tam, Kuba, niżej, poświeć na to całe jezioro.
Mi się wydaje, że coraz mocniej to słychać.
Jest tu kto? Jakby cały czas ktoś po tym chodził.
Tam, kurwa, na tym brzegu to jest.
Patrz tam, po lewej stronie na brzegu, zobacz.
Coraz głośniej.
Halo?
Idźcie. A czekajcie na mnie.
Idziemy jeszcze tutaj zobaczyć. Idziemy jeszcze tutaj. Jak byliśmy.
Samochód.
Okej, wyprawa dobiegła końca. Byliśmy tam na dole koło tego jeziora. Cały czas słychać, jakby ktoś chodził po tej wodzie. Nic specjalnego za bardzo się tutaj nie działo, ale miejsce jest dosyć klimatyczne, także trzeba być czujnym. I to tyle. Lecimy dalej.